Księga Rodzaju, rozdział 33. A podniósłszy Jakub oczy swe, ujrzał Ezawa jadącego, a z nim 400 mężów, i rozdzielił synów Lii i Racheli, i obu służebnic. I postawił obie służebnice i dzieci ich na przodzie, a Lię i synów jej na drugim miejscu, Rachelę zaś i Józefa na ostatku. A sam wprzód idąc pokłonił się aż do ziemi siedemkroć, zanim nadjechał brat jego. Bieżąc tedy Ezaw naprzeciw brata swego, objął go i ściskając szyję jego i całując płakał. A podniósłszy oczy, ujrzał niewiasty i dzieci ich, i rzekł, a ci kim są? I czy do ciebie należą? Odpowiedział, dziatki to są, które darował Bóg mnie słudze twemu. A przybliżywszy się służebnice i synowie ich pokłonili się. Przystąpiła też Lea z dziećmi swymi, a gdy się także pokłonili, na ostatku Józef i Rachel uczynili pokłon, i rzekł Ezaw, cóż to za chówce, którem spotkał? Odpowiedział, abym znalazł łaskę przed Panem moim. A on rzekł, mam dosyć, bracie mój, miej ty swoje. Rzekł Jakub, nie tak, proszę. Ale jeślim znalazł łaskę w oczach twoich, przyjmij mały dar z rąk moich, bom tak widział oblicze twoje, jakbym widział oblicze Boże. Bądź mi litościw, a przyjmij błogosławieństwo, którem ci przyniósł i które mi darował Bóg, dający wszystko. Ledwie przymuszony przez brata, przyjął i rzekł, jedźmy razem, będę ci towarzyszem w drodze. I rzekł Jakub, wiesz, panie mój, że dziatki młodziusieńkie, owce też i krowy cielne mam z sobą, jeśli je zbyt utrudzę chodzeniem, zginą mi jednego dnia wszystkie stada. Niech wprzód jedzie pan mój przed sługą swoim, a ja pójdę z lekka za nim w tropy jego, jak obaczę, że nadąży mój drobiażdżek. Aż przyjdę do pana mego do Seir. Odpowiedział Ezaw, proszę cię, niech przynajmniej z ludu, który jest ze mną, zostanie kilku, by towarzyszyć ci w drodze. A on rzekł, nie potrzeba tego, tylko mi tego trzeba, abym znalazł łaskę przed obliczem twoim, panie mój. Wrócił się tedy owego dnia Ezaw drogą, którą był przyjechał, do Seir. A Jakub przyszedł do Sokot, gdzie zbudowawszy dom i rozbiwszy namioty, nazwał imię miejsca owego Sokot, to jest namioty. I przyszedł do Salem, miasta Sychemitów, które jest w ziemi chananejskiej. Potem, gdy się wrócił z Mezopotamii Syryjskiej i mieszkał przy miasteczku. I kupił sztukę pola, na której był rozbił namioty, od synów Hemora, ojca Sychemowego, za 100 jagniąt. I zbudowawszy tam ołtarz, wzywał przy nim najmocniejszego Boga Izraelowego.